Siemanko mordeczki, ja jestem Olcha, a w dzisiejszym materiale lecimy polatać streeto na miejscówkę taką naszą, że tak powiem, takiego secret spota w lesie. W sumie to fajnie będzie, bo nigdy tam jeszcze nie byłem, jak było sucho. Zawsze lataliśmy tam, jak było mokro, bo trasa jest dość wymagająca, zdecydowanie wymagająca i będzie fajnie.
Daj mu! Szybciej, dawaj!
Stary?
Ale jazda!
Ale to drogo kosztuje.
Nie zwalniaj!
O, to miało dużo barów. Zero. Jak to się kurwa utrzymało tutaj na takim naciągu?
No właśnie dlatego, że na, na ciągu to się chyba utrzymało, bo były naciągnięte. I wiesz, nie, nie jakby nie, nie chciało zeskoczyć.
Ma to sens, co mówisz, Kamil, nie?
Ma to sens, nie?
Ma to sens.
Ma to sens.
Tu też było zero, czyli no, coś w tym jest, co mówiłeś.
<laughs> Coś ty nie, nie chciało puścić. Czekaj, ja powinienem zostać piłkarzem. Spodziewaj się złe i pociąg też był zły.
Jak jedziemy?
Ła, się zamieszał!
Do golfa, do golfa.
Co jechał? Człowieku karate, ty!
Tam, tam, ta sztywna noga w kolanie.
No chłopie. No to...
O!
Kątomierz.
Niedługo wszyscy tak będą kopać.
Golfista, ty. Golf.
Dobra, już jesteśmy zapakowani, więc y, minut pięć i wyruszamy. Ile spali, jak myślisz?
Tyle ile wlejesz.
Wszystko. Latać jak chuj. No to...
Czemu nie idziemy?
A, a zostawiłem auto na światłach ogólnie przed warsztatem. I jest taka o sytuacja.
A, to już przed warsztatem?
No. I już jak tu odpalała, to było.
O.
A.
No. Czekamy na pomoc.
A D, A D A C w drodze.
Wyjazd, wyjazd planowany był na dziesiątą.
Czyli wszystko w normie.
Wszystko w normie. Musi się rozchmurzyć. Tu chodzi o fan.
A ty masz
Ale fajnie ogólnie. Dobrze, trzynasta to jest dobra godzina. Godzinka czternasta.
I tak obstawiałem, że będzie później, ale no.
Nie, nie, jest okej, jest dobrze.
Myślałem jedenasta trzydzieści.
Zobaczcie w ogóle, jak to komicznie wygląda. Środek lasu i E trzydzieści na glebie. Na spasach, dobrze, co? Zrzucamy ją i zaraz będziemy latać. Halo, halo Mietku, halo, halo Janku, jak mnie słychać?
Psytirem!
<laughs> Psytirem, psytirem jadą!
Panie Bartku! Nagrywamy!
Środek lasu, patrzcie, środek, środek lasu. Luźny był?
Kurwa leżał w ogóle.
Na jednym pasie jechaliśmy?
Tak.
No i jaki wniosek z tego, że jeden tylko potrzebny.
No. Lepiej zakop. E, fajna kiera.
Dzięki, mordo. No dawaj.
Działa coś tam. Myślałem, że łapa nie działa, ale działa. W sensie jest lekko zapowietrzona, ale do ogarnięcia temat. Halo, halo, sprawdzam radio. Dobra, ja też się ogólnie słyszę, tylko troszkę mi ten, troszkę mi szumi. A weź coś powiedz. Dobra, lekko szumi, ale jest okej. Ogólnie trasa jest wymagająca. Trasa jest wymagająca. Przed chwilą próbowałem na trójce ją polecieć, ale za krótki mam dyfer i od razu odcina, więc najprawdopodobniej na czwórce będziemy musieli latać. Tu mamy pierwszy winkiel w lewo. Musimy pójść na szeroko. Tutaj najprawdopodobniej będzie to hamowanie na ręcznym. No i tu już pełna kita. A jeszcze jedna rzecz. Yy, zmienialiśmy sprzęgło przed wyjazdem i tak naprawdę nie przetestowaliśmy jeszcze tego, więc yy, w sumie teraz dopiero testujemy. Zobaczymy, jak to będzie.
Dawaj wal!
Dobra, kurwa. To wale! <laughs> Okej, więc tak, pierwszy pit stop, ponieważ główny wyłącznik prądu odcina mi prąd. Najprawdopodobniej ten kluczyk jest, coś tam z nim jest nie tak, chyba się topi. I próbujemy to ogarnąć, a w międzyczasie robimy sobie grillka. Proszę bardzo. Grillowy, grillowy się zajmuje grillkiem. Jak tam, jak tam Kamil, grillek?
Big Jeff, człowieku, ty! Big Jeff!
Big Jeff, Big Jeff.
Jak to się składa?
Będzie Big Barbecue, nie wiem.
Składałeś to już?
Nie, nie.
Macie ogniat? Lej bene.
Idealne miejsce do odpalenia fajki.
Barbecue charcoal uh, briquettes, yeah! <laughs>
Yeah.
To jest polski grill, kurwa, nie? Daj browara.
Okej, no i po pierwszych, po pierwszych jazdach w sumie cztery razy chyba zrobiłem trasę. E, mamy małą taką sytuację. Zepsuł się kluczyk od, e, od e, głównego wyłącznika prądu. Próbowaliśmy go tutaj coś trochę naprawić na sztukę, ale nie dało rady. E, najprawdopodobniej ominiemy to po prostu i będziemy jeździć dalej. Bezpieczeństwo ponad wszystko. Let's go!
Let's go! Let's go!
Dobra, więc tak, jeden komplet już mamy za sobą. Wjeździłem się w trochę trasę, jest dobrze. Zaraz założę GoPro na głowę i nagram wam onboarda. Jeszcze pół oponki jest dobre. O!
Odwrócić na drugą stronę.
Syczy.
Ja będę trzymał.
Tutaj. Coś, coś najechałem na coś.
Nie no, trzeba do reklamacji, człowieku.
No widać.
Trzy dychy to wiesz, co to jest, ty.
No tak, co to? To no, kurde, no nowa opona była za trzydzieści złotych to kupiłem. Dlaczego tak? Nie! trzydzieści złotych dałem za tą oponę, a ona syczy.
Ładnie go pogrzało, ty.
Do lasu?
Trzy dychy za opony do lasu, ty.
Opony?
Dobry wariat?
Specjalne. To jak przyjedzie Hyundai, daj mi znać. Hyundai!
Dawaj!
Jeszcze raz.
Dawaj, blokuję.
Czekaj, bo jeszcze tutaj coś jedzie.
To jeszcze?
Ta, jedzie jakaś Honda czerwona.
Dobra, nie rozumiem co, ale czekam.
E, czerwona Honda jedzie.
Hondziarze?
<laughs> Ta, zaraz będziesz czuł zapach spalonej gumy. <laughs>
Już czuję jak jebie.
Jak sytuacja?
Mija mnie alfa i blokuje, możesz startować.
Dobra, lecę. Okej, no i to by było na tyle z miejscówki. Troszkę pojeździliśmy. Ogólnie w aucie jest pewien problem, bo czujnik ciśnienia oleju pokazuje, pokazuje pół bara i, i nie wiadomo, czy to czujnik jest problemem, czy, czy wskaźnik, czy rzeczywiście e, jest takie ciśnienie oleju. Także to musimy sprawdzić. Ogólnie jestem zadowolony, fajnie pojeździłem. No i co? Do zobaczenia do następnego. Elo!